Dobry wieczór, dobry wieczór, witam wszystkich. A to jest kanał Zdrapki DE i ja jestem Jacek. Oczywiście zapraszam moich widzów kochanych na ten filmik. A zobaczcie, kochani, jak ja dzisiaj przygotowałem zdrapeczki i mamy taki malutki pakiecik, portfel, dolary, na dobry rok, kasa mega, 500 tysięcy w banku i po 5 zł 3 zdrapeczki. Mam nadzieję, że zdrapaczek sobie przypominacie już, kochani. To co? Mi nie zostało nic innego, jak zaprosić Was w tej chwili właśnie na ten filmik, a ja się biorę do zdrapywania pierwszej zdrapeczki, kochani. To co? Jedziemy. I na stół wlatuje. Wygraj 100 tysięcy. Kochani, na pewno sobie przypominacie tę zdrapkę u mnie na premierze, tak jak również u innych, którzy drapali. Czyli zdrapeczka jest za 5 zł, nie muszę nic więcej mówić. Ewentualnie jeszcze taki tutaj plik daje nam dodatkową wygraną. To co, kochani? Wszyscy gotowi? To jedziemy. Jak zdrapaczek wszedł dobrze, czyli będzie dobrze, wytrzyma tą rundę, czyli jedziemy. I to są nasze wygrywające liczby, a do tego pierwszą liczbę, zobaczcie, kochani, mamy dwie trójeczki. A dzisiaj jest wtorek, mam nadzieję, że cudownie minął Wam dzisiejszy dzień, że załatwiliście wszystkie sprawy. Oprócz tego wszystko gra jak powinno być najbardziej. I tu jest 1, 27 się pokazało, 11. Ja się muszę już skupić na zdrapywaniu. I 32 zdrapeczkę dajemy na prawą stronę, kochani. A automatycznie na stół wskakuje druga zdrapeczka. Wygraj 100 tysięcy w gotówce. I to są nasze wygrywające liczby. I tak, 9 się zaczęło. Tu jest trójka się pokazała. Jak i liczba 31, 32, 3, coś tu będzie, 30, 25, do tego jest 15, 16 się pokazało, dwie trójeczki, ósemka i 21.
Następna trzecia zdrapeczka. Wygraj 100 tysięcy. A ja od razu ładnie ją tutaj wydrapię, kochani. I mam tak. Pierwszą liczbą jest 30. Do tego mam dwie trójeczki. Tu dziewiątka się pokazała. 19. Liczba 21. 28. Czy coś tutaj jeszcze będzie ciekawego dla nas? 22, 13 i na prawą stronę zdrapeczka poszła. A następnie zobaczcie, moi drodzy. Za 10 zł 500 tysięcy w banku. Elegancka zdrapeczka. Taki symbol, jak i taki bank dają nam też wygrane, to nie muszę mówić. No to co, sprawdzamy no. I mamy tak, wygrywające liczby i to są tak 12, 4, trójka, 27 i do tego jest 24. A następnie mamy od 19 się zaczęło 40, 22, 14 się pokazało, dwójeczka, jest to oboczek, jak widać szóstka, 31, 36, piąteczka wskoczyła, 26 oboczek, 29 nie widzę, 35 nie widzę, 17, 11 i niżej mamy tak 32, 39, siódemka, 25 oboczek i jedynka, której nie ma. Tym samym zdrapeczka na prawą stronę, a na jej miejsce wskakuje ta wyśmienita zdrapeczka z numerem 1. Mega pensja świecąca, elegancka. A ja ją już drapię, jakbyście nie zauważyli, moi widzowie. Zobaczcie, my tu gadamy, a ja już ją wydrapuję. I tak, 18, 34, do tego jest 7, czwórka się pokazała, 48 jest oboczek, trójeczka. Następny oboczek, musiałem podciągnąć rękaw. 36, 22, 49 i jedynka.
W trzeciej linii mamy 43, jest to oboczek, piątka nie widzę, 47 nie widzę, 15 nie widzę, 25 również nie ma. A nam została jeszcze jedna linia do odsłonięcia, 38 się pokazało, dziewiątka do tego jest 46 i zamyka zdrapkę liczba 27. A nie, tu jest wygrana, zobaczcie. Tak jak nie drapię kontrolnych, to gdzieś coś przegapiłem. Dobra, patrzymy. 27, 46, 9, 38, 26, 25, 15, 47, 5, 43, 1, a jest 49 i to jest dyszka, czyli to jest nasza pierwsza wygrana. Tu jest 22, 36, 3, 4, 7. Dobra, no to mamy dyszkę. To zdrapeczka na lewą stronę do serduszka. Ależ ta zdrapeczka pięknie pasuje do tutaj wystroju. Moi drodzy, zobaczcie. Cudownie. Jakby stąd była. <laughs> Ale ja powiększę ją dla Was. I jedziemy z nią. Zdrapeczka z numerem 1. Ładnie oczyszczona. Powiem Wam, że zdrapaczek bardzo fajnie dzisiaj drapie. I tak, od dziewiątki się zaczęło. 26, 15, 24, do tego jest 38. Następnie mamy 28, jest to oboczek, piątka, 36, 8, trójeczka i trzecia linia. Zaczęło się od 11, 40, do tego 1, 16 i jest wygrana, czyli mamy drugą, kochani, wygraną. Pod szesnastką wpadła nam dyszka. Do tego mamy siódemkę i na samym dole mamy tak 32, której nie ma, 29 również, 18 oboczek, dwie trójki i 31. To tym samym zdrapeczka na lewą stronę. I mamy tym samym dwie wygrane dzisiaj zdrapki. Ale kochani, spójrzcie na to, na dobry rok.
Co za pięknaśna zdrapeczka. Oj, dawno jej nie widziałem. Jaki to jest numer? Jedynka. Skąd ty tyle tych jedynek się nabrało dzisiaj? To co? Zaglądamy, a tu musimy wydrapać identyczne kwoty i wtedy mamy ostro, ostro. Tu jest 200, tu jest 100, a w kwietniu jest takie. Następny miesiąc i następny miesiąc i listopad. Nie, tam było lipiec, sierpień, tu był wrzesień. Zdrapeczka do góry. I jest październik, jak i listopad, obecny miesiąc i został nam jeszcze tylko grudzień. Do tego mamy premię i bonus. No. Mam nadzieję, że tu nic nie było. Ok. Dolary, diamenty. I mamy dwa bonusiki, portfel i tutaj diamencik. To co, zaglądamy. Zdrapeczka się fajnie świeci. Drapie się jeszcze lepiej ją. Nawet zdrapak do niej pasuje. Powiem wam. I to są nasze wygrywające liczby. Jak i pierwszą liczbą jest liczba 40, jest to oboczek 29, 17 się pokazało, 31 i mamy wygraną następną, czyli to jest trzecia zdrapka z wygraną. 26, tu jest siódemka, 42, oboczek, 28, trójka, 41 i jest druga wygrana. Czyli jak ja to mówię, zdrapka z wygraną drugiego stopnia, szóstka, czternastka i jest następna wygrana, kochani, czyli zdrapka wygrana trzeciego stopnia. Tu jest czwóreczka, ale my mamy jeszcze kilka pól i jest jeszcze portfel. A portfel mówi, że to jest razy 1, czyli jest zdrapka w tej chwili wygrana czwartego stopnia, czy coś tu na dole. Jest następny, kochani, portfel za dyszkę, czyli mamy 5 wygranych, 21 tu widzę, 16 i 32. Powiem wam, że taka zdrapka potrafi obudzić niejednego człowieka. Dzisiaj już nie muszę kawy pić. I tak bym nie pił, było za późno. Ale zobaczcie, 5 wygranych. Chodźcie, wyczyszczę troszeczkę lepiej. 5 wygranych zdrapka dała. Aż miło.
To na pocieszenie, co nie? Kochani. Czyli tak, tu jest jeden raz. 41, 2, 14, 3, portfel 4 i portfel 5. I tu już nie było. No i cudownie. Zdrapeczka na lewą stronę. Do serduszka. A dla tych, co dotrwali do tego momentu, kochani, mam właśnie tą niespodziankę, czyli mamy pełen portfel za 30 zł. Ja go w tej chwili pozwolę sobie otworzyć. Widzowie, troszeczkę go pomniejszę. Tu nie muszę nic mówić. Wiadomo, jakie są zasady. Mamy trzy gry. O, tu z grubej rury od razu. Zobaczcie, 2 miliony. Tu jest 5000, 30 zł, 5000 po raz drugi. Oj, 2 miliony, zobaczcie. Tu 2 miliony, tu 2 miliony i tu jeszcze powinno wejść. I był najpiękniejszy wtorek pod słońcem. I tu jest 50 tysięcy, się odsłoniło 60 zł i gdzie to 2 miliony? Zamieniło się na 30 zł. Ale za to 50 tysięcy chce nas wystraszyć, 150 i stówka. Czyli to by było tyle, jeżeli chodzi o grę trzecią, a w symbolach mamy. Dobra, do góry. Klucz, walizka. Tu są takie symboliki. Konięczynka i kluczyk. I ostatni symbol. Dobra, symbole również różne. To zostało nam tutaj sprawdzić grę pierwszą. Grę pierwszą musimy sprawdzić i mamy tak, siódemkę, 20, 25 i ósemka. Czyli to są nasze wygrywające liczby. A kochani, teraz spróbujemy się dokopać do tych liczb naszych i mamy tak. Tu jest dwunastka, czwórka się pokazała. O, o, o! Ja! Korona za stówę! Ale się wydrapała zdrapencja, kochani. Wow! Cudownie! Co za niespodzianka we wtorek. Mówię wam, że zdrapki są lepsze niż kawa i yerba mate i herbata. O, to chyba ten bałwan mi przyniósł trochę szczęścia dzisiaj. Zobaczcie, kochani. Bałwanik.
No, korona i stówka. Widzisz, co żeś wydrapał, przyjacielu? No myślisz, że nie wiem? Ja miałem nosa do tej zdrapki. No. Chodź drapać dalej. Dobra, kolega mówi, żeby iść drapać dalej. To, kochani, sprawdźmy tą zdrapkę do końca, czyli jest korona ze stówką. Powiem wam, że jest dobrze, jest elegancko nawet. Poczekajcie, 10, 21 oboczek, tu jest dwie trójeczki, 27, 24. Jeszcze dwie linie nam zostały, 15 się włączyło, 17, 23, piątka. A ja przechodzę właśnie do ostatniej linii i mamy tak, trójkę, dziewiątkę, a jest ósemka, 18 i ostatnie pole, szóstka. To co, kochani widzowie, stuwencja w zdrapce, mam nadzieję, że tu po prawej nic nie było, ale do tego jeszcze zobaczcie, te tutaj też dzisiaj ładnie nam dały wygrać. Jedynie co się nie spisały, to te małe piątki, ale to tam nieważne. Kolega wypełnił misję. Można iść spać. Dziękuję, kochani, jeszcze raz uprzejmie za to, że dzisiaj byliście ze mną. Oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, bo to jest jednak bardzo ważne dla mnie. Zostawcie dzwoneczek, napiszcie komentarz. Oczywiście zaglądnijcie do moich poprzednich filmów, a warto sprawdzić, co ten Jack777 kombinuje. Jak i zapraszam do moich przyszłych filmów i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się. Hej!